Odkryj Teneryfę jak nigdy dotąd z naszym e-bookiem Szlaki na Teneryfie. Dostępny na każdym urządzeniu. Możesz mieć go zawsze pod ręką, bez dźwigania dodatkowego bagażu, co w przypadku wędrówek po szlakach nie jest przecież bez znaczenia. Dziecinnie prosta nawigacja. Dzięki wewnętrznym linkom błyskawicznie przeskoczysz ze spisu treści do interesujących Cię szlaków w, uwaga, aż 4 kategoriach. W środku znajdziesz poglądowe mapy i precyzyjne wizualizacje, a także linki do Google Maps i tras w aplikacji Wikiloc, która działa offline. Z naszym e-bookiem nawet bez zasięgu możesz czuć się bezpiecznie. Każda trasa ma przejrzystą strukturę. Metryczka z piktogramami od razu pokaże Ci poziom trudności, długość, przewyższenia, czas przejścia, typ szlaku. Wiesz dokładnie, czego się spodziewać. To jednak nie wszystko. Fascynujące ciekawostki, fenomenalne zdjęcia i praktyczne porady, dzięki którym dowiesz się, jak przygotować się na trekking, co ze sobą zabrać i jak radzić sobie w każdej sytuacji. Nasza przygoda z e-bookiem rozpoczęła się w momencie, kiedy po raz pierwszy postawiliśmy stopy na tej magicznej wyspie we wrześniu 2021 roku. Jako rodzina 2+2, która postanowiła zamienić tradycyjny styl życia w Polsce na pełną przygód egzystencję na Teneryfie, byliśmy zafascynowani od początku Teneryfą. Przez 20 lat każde swoje wakacje spędzałam na szlakach Beskidu Żywieckiego i bardzo szybko zaraziłam pasją do gór Marcina, a później chłopców.
Weekendy stały się dla nas synonimem trekkingu. Z biegiem czasu zauważyliśmy, że brakuje kompleksowego przewodnika po szlakach Teneryfy. Frustrował nas ogrom czasu, jaki poświęcaliśmy na wybranie dobrego szlaku. Irytował brak rzetelnych informacji i nieadekwatne opisy. To właśnie wtedy zrodził się pomysł stworzenia e-booka, który byłby prawdziwym kompendium wiedzy dla miłośników wędrówek po Teneryfie.
I tak powstał nasz ebook.
Z którym zyskujesz
Oszczędność czasu.
Kompleksowe informacje są w jednym miejscu, bez konieczności przeglądania przewodników, blogów czy map.
Spokój i pewność wyboru.
Sprawdzone trasy gwarantujące satysfakcję i dostosowane do różnych poziomów trudności.
Wszechstronność doświadczeń.
Od górskich szlaków poprzez plaże, aż po miasteczka i bujną przyrodę.
Aktywność fizyczną łączymy z eksploracją kulturową wyspy, ale i praktyką mindfulness.
Odkrywanie ukrytych skarbów.
Czyli dostęp do mniej znanych, ale zachwycających skarbów Teneryfy.
Bezpieczeństwo na szlaku.
Praktyczne porady zapewniające spokojną i bezpieczną eksplorację wyspy.
Proces tworzenia szlaków na Teneryfie był niezwykłą podróżą samą w sobie. Zaczęliśmy od przeglądu tysięcy zdjęć i filmów, które skrupulatnie archiwizowaliśmy przez 3 lata naszych wędrówek. To był niesamowicie wzruszający moment.
Ale wiedzieliśmy, że same wspomnienia to za mało. Zdecydowaliśmy się więc przetestować ponownie opisywane szlaki, tym razem z jeszcze większą uwagą na detale.
Współpraca z lokalsami okazała się nieoceniona. Dzięki nim mogliśmy wzbogacić nasz ebook o fascynujące ciekawostki, o których turysta zwykle nie ma pojęcia.
Finalne testy e-booka przeprowadziliśmy z zaprzyjaźnionymi rodzinami, których cenne uwagi pomogły nam wprowadzić ostatnie szlify. To był moment, gdy poczuliśmy, że stworzyliśmy coś naprawdę wartościowego. Przewodnik, którego sami tak bardzo potrzebowaliśmy na początku naszej przygody z Teneryfą. Szlaki na Teneryfie to znacznie więcej niż zwykły ebook. To owoc pracy naszej całej rodziny, naszych doświadczeń, przygód i miłości do tej wyspy.
To nasza pasja przelana na papier, wzbogacona wiedzę, którą zdobyliśmy, mieszkając tu od ponad 3 lat.
Chodź z nami na trekking, odkryj magię Teneryfy.
Niech nasz ebook będzie Twoim kompasem na szlakach przygody.
Kup teraz i odkryj Teneryfę jak prawdziwy insider. Udało się!
Wow.